Więc dzień dobry. W dzisiejszym nagraniu tłumaczę Czarną Madonnę z Częstochowy. Czarna Madonna to niegodziwa matka. Czyli składam dary w klasztorze na Jasnej Górze, aby mnie wyczyścił z czarnej Madonny, czyli z czarnej dupy mojej matki. Więc dzień dobry. W dzisiejszym nagraniu tłumaczymy fenomen Kościoła. Kościół, ofiara kościelna, tłumaczę ofiarę kościelną. W kościele dając ofiarę, po rozpoznaniu sytuacji w rodzinie prosimy o wsparcie w kościele. Więc dajemy ofiarę, tak jak co łaska, czyli żeby ratowała naszą rodzinę. Więc proszę wytłumaczyć fenomen Częstochowy. Czy jeśli nie daję na ofiarę, to moja rodzina nie potrzebuje pomocy. Proszę wytłumaczyć fenomen zwozu wszystkiego, co najcenniejsze do Częstochowy. Żeby Czarna Madonna, czyli Pani po przejściach, Matka Boska po przejściach, czyli Matka po przejściach, po zrozumieniu udzieliła łaski dla rodziny. Nie napierdalamy tu na garnitury ani na nic. Matka Boska, Czarna Madonna, czyli to jest czarna kobieta, która po zrozumieniu wszystkiego, co następuje w życiu, przyjmuje wszystkie dary, żeby zratować. Po to! Więc w tym nagraniu chcę wyjaśnić, dlaczego nie wstydzimy się datków dla rodziny, dla dobra rodziny w kościołach. Czyli rozmawiamy teraz o Kościele Polskim. Czyli <clears throat> datki w kościele są po to, aby ksiądz za przewodnictwem Czarnej Madonny oraz energii polskiej ratował rodzinę. Więc nie wstydzimy się datków. Proszę powiedzieć, skąd wynika wstyd przed datkami? Że w rodzinie nie jest najlepiej. Nie ma takiej opcji. Czyli do księdza zanosimy datki po to, by ratował naszą rodzinę. Nieważne z jakiej rodziny pochodzi, tylko na poziomie sutanny kraju ratuje rodzinę. Z, yy, z grzechu. Więc na święta proszę zanieść datki do księży za rodzinę. Zamiast do matki, jeśli jest lewą czarną Madonną, do księdza proszę zanieść.